Powiedziałeś, że... No, fajnie. Co to było? Gdzie to jest?
Ale mordę drze.
No dobra. <laughs> Ale co przeżyjesz, ej? Trzymaj ze sobą tutaj. O, mapę znalazłem. Mam mapę. O, kompas też mam. I siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Spoksu, a to jest kolejny odcinek z The Forest, czyli trzeci. E, jak widzieliście w drugim odcinku, gdzieś będzie w karcie podany, także jeżeli ktoś nie widział, to możecie sobie zobaczyć. W drugim odcinku broniliśmy się bardzo przed e, naszymi tutaj kanibalami i też chcieliśmy pobudować mury obronne, także tak jak mówiłem, z tego Exploru za dużo nie, nie wyszło. Ale dzisiaj właśnie trzeci odcinek stawiamy typowo na Explore. Jest ze mną standardowo Dawid i Piotrek.
Siemanko.
Hello.
Także co? Skończyliśmy sobie właśnie w cave'ach i zaczynamy też w cave'ach, także co? Lecimy dalej. Lecimy dalej do... O, lina tu leży. Lecimy dalej w ten nasz Explore. No i ogólnie tak to wygląda, że już ich tu dosyć dużo jest. O, tu totem jakiś sobie leży, także pozbierajcie co się da. Dużo tu tego jest. Aha, tu jest co? Aha, tu się trzeba przycisnąć, nie?
A tu wyjście jest od razu.
Tak?
A nie, dobra, jest ciąg dalszy.
Jakieś, jakieś wczytywanie mi się pojawiło. Jakieś wczytywanie, także mogą być chwilowe ścinki. No, tak jak mówiłem na końcu tamtego odcinka.
Nie, to, to wyjście jest.
Tak, tu jest wyjście? O ja, tu jest wyjście. Tak jak mówiłem na końcu tamtego odcinka, e, chcę robić serię z The Forest, że we wtorki i w czwartki mniej więcej koło siedemnastej e, godziny. O kurde, tu biega ten.
Dobra, jednak to nie jest wyjście.
Ej, bo ich tu jest dużo. A jak oni się nawalają. No i nie, nie dadzą mi skończyć, bo kurde muszą atakować, nie? No, około siedemnastej godziny będą, będą się pojawiać nasze odcinki.
Tu jest lina w dół.
No, tam jeszcze możemy jeszcze niżej zejść. Kurde, Explore jak się patrzy. No i chyba mam nazwę odcinka nawet. Explor jak się patrzy. Dobra. Czy tu się da umyć w tej wodzie, czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie, nie? Są w ogóle, są w ogóle materiały jakieś.
Zbyt płytka jest. A ja siano znalazłem. <laughs>
No, także z takich rzeczy y, organizacyjnych to chyba tyle. Live'y oczywiście też się będą pojawiać y, z The Foresta, ale to będą głównie właśnie, będziemy na nich budować, żeby nie zajmować tego czasu odcinkowego. Tylko na odcinkach właśnie będziemy lecieć w ten taki typowy explore. Hmm, co wy tam robicie? Gdzie byście poszli w ogóle?
Na lewo.
O, zgasła mi ta zapalniczka. O. Aha, tu na lewo.
A tu jest wyjście.
Tu jest wyjście, dobra.
Aha, dobra, czyli tu mamy wyjście. Ty to może sobie tu znacznik postawimy, że tu jest wyjście?
A ja bym to tutaj zrobił.
Dobra, to ja tu zrobię.
Aha, to stawia już, bo ja ten... Postawiłeś?
Już.
W ogóle czajcie to, jak otworzycie sobie ten e, notebook survivalowy, nie?
No, no, no.
To jak podejdziesz do drugiej osoby, to ci normalnie pisze for team na tej książeczce, nie wiem, czy zauważyłeś.
No tak, tak. Tak, to już widziałem. No na streamku zauważyłem, jak z Piotrkiem byłem. O kurde, co tu jest? Co mnie tu tak dziwnie popiszczało do łóżka, co? Dobra, jaki kolor?
<laughs> To byłem ja.
<laughs> Nie, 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 to nie byłeś ty właśnie. Ja się zdziwiłem. Dobra, tu mamy wyjście. To co, lecimy z powrotem do cave'ów, nie? Bo...
No, z powrotem.
Mm, czekaj, ja tu coś kojarzę, taką okolicę jak grałem.
No właśnie, ja też tak.
To nie była katana kiedyś?
No kiedyś, kiedyś właśnie to chyba była katana w tym.
Ta.
A teraz nie wiem, gdzie się przenieśli. Jak wiecie, gdzie jest katana, to możecie napisać w komentarzu, bo szczerze, teraz jak to się pozmieniało, to kompletnie nie wiem, gdzie co jest. Wiem tylko, że ten samolot jest tam na biomie zimowym rozwalony. Aha, tu jest jakaś wioska też. A, tu jest wioska, dobra, to sobie... Ale nie, tu, tu już żeśmy byli w tej wiosce chyba. A, tu jest garnek znowu. Jak chcecie garnek, to tu leży. Aha, tu jest ta wioska, w której już żeśmy byli. Znaczy ja byłem tutaj chyba na live, jak Piotrek budował w międzyczasie. No tu jest jeszcze jakaś nieotwarta skrzyneczka.
Ty, ale chodźcie, nie?
No, lecimy tam. Tylko ja sobie... Ja się przemyję tutaj na szybko. O, dobra. Dobra, batona trzeba szamnąć i tyle. I jeszcze jednej coli się napić. Dobra, wracamy tam do naszego cave'a i lecimy w ten explore, bo to chyba najciekawsze.
Ja bym musiał coś opierdolić powoli.
Dobra, lecimy. Co, schodzimy tam jeszcze niżej?
Ta.
Oj, sorry. Dobra. Coś jest? Nie, tu nic nie ma.
Ta, jest przejście.
Tak? Aha, jest.
No.
Faktycznie. Dobra, lecimy tam znowu wczytywania, także może być lekki lag. O, dobra. Aha, tu są te. Pamiętam, oglądałem to u kogoś.
Nawiedzone krzesełka tu są.
No, nawiedzone krzesełka, bo one tu latają. O, i więcej walizek, także może być jakieś żarełko. A tu już jest kaseta, którą mam. Dobra, tu są liny. Lin, lin też mam full. Tam na dole są jakieś dzieci w tej wodzie.
Dzieci? Bardzo lubię dzieci.
<laughs> Powiedziałeś, że... No, fajnie. Co to było? Gdzie to jest?
Ale mordę drze.
Tu nic nie ma w sumie.
Znaczy, ja jednocześnie...
No, to nic nie ma, to były tylko te.
Wiesz, ja mówię, że ja jednocześnie lubię, a jednocześnie nie lubię dzieci, nie?
Aha. Okej. Jakaś schizofrenia, co? <laughs> No, dokładnie.
Tak, tak, dokładnie w ten sposób, tak, tak.
Jeszcze dzisiaj odcineczek na, na starym mikrofonie, a pewnie gdzieś koło środy, czwartku się pojawi unboxing też z tego nowego, co mi przyjdzie. Także też możecie sobie subnąć i... Co to? O, ile to jest czekolady. No i jakąś tam zabawkę od Timiego znalazłem.
Też głowa.
No, jakaś głowa. Dobra, to było to wyjście z tego, co pamiętam, nie? Tak. To było to wyjście, także musimy się tam wrócić. Z tego pieniądze chyba lecą, jak to się nawala, nie? Czy nie?
To.
Ta.
Dobra, idziemy tu.
Dobra, idziemy tutaj.
Też bym chciał mieć takie drzewko w domu, z którego pieniądze lecą.
Co nie? Nawalasz se z siekiery i pieniądze się, kurde, pojawiają. Dobra, to już z tych kamieni... O, coś tu ujada. Fest. Jak się robiło te łatwopalne strzały, tak. Dobra, te łatwopalne strzały muszę porobić, żeby z tego łuku mniej więcej mieć do nawalania.
Kurwa, jaki łucznik, nie?
No.
Ty patrz tego! Na sufit niech wejdzie.
Dobra, pal tą strzałę szybko i nawalamy w nich. Ale się rzucił. Dobra, jara się dostał.
Ty, ja tu zrobię ognisko ich zjaramy i zrobimy sobie armor.
No, w sumie armor się będzie dało zrobić, także mamy taki mały sequel do odcinka. <laughs> No dobra. <laughs> Ale co przeżyjesz, ej. Dobra.
Tylko dwóch ich było?
Trzech.
Trzech.
A, jeszcze tu leży. Dobra.
Bierz go, dawaj, bierzemy, zrobimy sobie armor. Ile mam kości? Jedną. Ile mam armoru? trzysta czterdzieści.
Ja mam tylko... Gdzieś to pisze na B chyba, nie?
No B i potem masz ten taki wykres kołowy tam. Nie, tam taką... E... No, haczyk tam taki.
Ja mam czterysta czterdzieści.
Ja mam czterysta, nie, mam trzysta czterdzieści. O, dobra.
<laughs> Ja armoru mam osiemdziesiąt. <laughs>
No, to pozbieraj sobie te kości, to sobie zrobisz ten armor. Ile ja mam kości? sześć, dobra, to będzie idealnie. Żebym sobie coś tutaj zrobił, także sobie go ubierzemy. I dobra. Jesteśmy w miarę tutaj odporni.
Aha, ja mam siekierę full na piórka, znaczy full na ząbki, także to mam obrażenia duże z niej. Dobra, tu było to zejście? Nie, ale... Aha, bo tu jest to do nurkowania chyba, nie? To co butle trzeba mieć. Czy nie? Mam rację? Piotro?
Gdzie? Pokaż.
No tutaj. Piotro jest, czy co? Tutaj. Tu gdzie jestem.
Nie, to nie jest tu.
Ale tutaj. Bo tu jest jakaś taka... Tam jest taka dziura duża. Tutaj.
Ta, tutaj trzeba mieć butlę.
No. Znaczy butla, ale to się coś jeszcze z tą butlę się z czymś łączy, nie?
No, z tymi, z...
Można użyć do napełnienia aparatu tlenowego. No to aparat tlenowy trzeba mieć. O, tu się da. Tu jest woda. No, ale tu też jest ten, tu też jest jakaś woda, którą trzeba przepłynąć potem. Aha, bo to jest lina ogólnie. Ale będę miał montowania. Będę miał co robić w końcu na tych elekcjach.
Ta, mi też by się przydało coś robić na trafice.
<laughs>
Prócz pracy.
No. O! Skrzynka z Louis Vuitton. Można się ubrać. No już mam za dużo ciusz-, ciuszków. Normalnie jak baba. O, jakąś listę znalazłem. Aha, nie, rysunek od Timiego znalazłem. Dobra, wyskakuj mi stąd. Dobra, gdzieś by się przydało... Gdzie było to zejście niżej? No tu jest ogólnie alkohol. Jakieś patyczki, nie patyczki. Tu jeszcze będzie to miejsce, które trzeba będzie wysadzić, nie? Ta ściana taka do wysadzenia. Ogólnie co robimy? Bo tak się kręcimy po tej cave'ie i... i nie wiem. Gdzieś by trzeba było iść tam, ten, to zejście niżej było.
Nie wiem w sumie.
Czekaj, bo tu jesteśmy w tej wodzie. Dobra, to ja tu cyknę małe cięcie i wrócę do was, jak znajdziemy to zejście. Także widzimy się za chwilę.
<laughs> Ja wiem, że alko jest ważne, ale daję papu. <laughs>
<laughs>
Spoksu to.
Co? <laughs> O kurde. Skoczyłem do wody i się palę ogólnie.
No zanurz się.
No.
Dobra, ogólnie znaleźliśmy jakieś przejście. Przy okazji znaleźliśmy też jakąś odnogę, która nas prowadziła i nas wyprowadziła. Tu jest to zejście chyba, nie? Nie. Albo? Ogólnie nam dała parę itemków. Czy tu jest wyjście? O kurde. Nie to perki. Tu się da przejść.
Dobra, tu mordo mu jada, czyli tu nas chyba nie było.
No, tu nas nie było. Nas na pewno nie było.
O, jest.
O, jest tu. Dobra, to ciachamy go. Dobra, chyba nie żyje. Dobra, nie żyje. Dobra, także <laughs> jak widzicie.
Hul te ognisko.
O, tu jest to do wysadzenia? Nie, tu jest to do rozwalenia. O. Tak, dobra, jesteśmy dalej gdzieś. Na pewno jesteśmy gdzieś dalej. O, tu jest jakieś zdjęcie. Ale to jest zdjęcie statku, myśmy już je mieli. Lina, lin też mamy full, ale tu ogólnie nic więcej nie ma.
Tutaj masz tego trupa, Dawid.
Tam leży.
Tutaj ogólnie nic więcej nie ma.
Dobra, to go zjaram.
Tam coś się dzieje, tam coś się pali jeszcze. Tu są jakieś w ogóle, nie wiem, flaki.
Z olejem.
No, bez kitu.
Ja cię chrzanię, jak mi ten głód cały czas ucieka.
Tu jest, tu jest jakieś zejście, tu też jest jakieś zejście, tu są jakieś kamienie. Tu, aha, tu żeśmy byli, tu są te pojemniki ze szmatkami. Tu jest dużo, dużo szmatek. Tu żeśmy byli już chyba nawet. Tutaj jest jakaś woda. Tu się da przejść dalej. Ale zejście jak nie było, tak nie ma. Tylko że nie możemy przejść dalej, bo nie mamy tej aparatury tlenowej, także trzeba było iść w Explore gdzieś też na powierzchni. Ale to może sobie pójdziemy... Może sobie pójdziemy akurat w następnym odcinku jeszcze w Explore.
Potem.
Dobra, tu są te ręce, także tu tam nam jest niepotrzebne. Ani troszkę. Że trzeba się wrócić. O, flarę odpaliłeś. Odkryto nowe zwierzę. Co? Co takiego odkryłem? Aż muszę sprawdzić. Coś odkryłem, ale nie wiem co. O, i karpia też odkryłem, fajnie.
Tu na górę chodźcie.
Tam coś masz ciekawego?
Ta batony.
O kurde. Dobra, no fajnie, żarełko jest, nie? Ale jak zejścia, <laughs> zejścia jak nie było, tak nie ma dalej, nie?
Chodź, Dawid.
No tu masz batoniki u góry, jak sobie wejdziesz. No będziesz miał żarcie. No to ja też sobie może flarę odpalę, to nie będzie taki głupi pomysł.
Gdzie tu są batony?
Gdzieś tam leżał jeden.
Dobra.
Nie ma.
Tam ją rzucę. Jedną tam rzucę. Dobra, jest jakieś oświetlenie takie fest czerwone, ale jest. No, tu jest jakieś przejście. Tu jest lina do góry ogólnie. Myśmy stąd przyszli chyba, nie? Czy nie?
Nie.
Nie, nas tu nie było.
Nie chyba.
Tam coś jest. Tam coś jest, dobra. Tu jest chyba ten ogólny cave, nie? Tu gdzieś będzie wyjście do góry, czy nie? Są jakieś... O, jest jakaś lista znowu. O, co tu jest? A jealous god punishes... Kurde, nie widzę. O, miałem. Dobra, przeczytacie sobie. <laughs> Zatrzymacie sobie i tutaj... O, mapę znalazłem. Mam mapę. O, kompas też mam. A, to to jest ten cave chyba ten pierwszy. Znaczy ten jak giniesz, to cię tu obśrupy zabierają. Tak mi się wydaje. Dobra, weź mi schowaj ten kompas, odpal mi latarkę, bo nic nie widzę. No kurde, coś poleciało. Tu jest lakier do włosów. Nie wiem, po co mi lakier do włosów. I tak pewnie mam tak tłuste włosy, że to jest szok. Odnaleziony pasażer, miejsce dziewięć B. O. Muszę pamiętać, żeby sprawdzać to po lewej. No i... O kurde. Coś się wydarło. No to chyba u góry gdzieś.
Ta nad nami.
No to tu jest to wejście ogólne z, z cave'ów, także my jesteśmy przy początku. No na obecną chwilę nie możemy iść w Explore dalej, bo nie mamy zwyczajnie tych butli z tlenem. Czy butle z tlenem mamy, ale nie mamy aparatury. Bez aparatury sobie nie poradzimy za bardzo. Także nie wiem, czy wychodzimy i wracamy na bazę, czy...
Ja bym zobaczył, co to jest.
No.
To można wyjść, można spróbować wyjść. Dobra, to lecę z tobą.
A oznaczona.
Ta.
No, czyli ja tu byłem. No jak jest oznaczono, to byłem ogólnie, bo... Tak, bo ty sobie tam, Piotr, budowałeś. Aha, to jest ta jedna z tych...
E,
To jest ta jedna z tych większych wiosk.
tu masz te circuit board.
Co mam?
E, te do robienia bomb.
Aha.
Dużo picia tu jest.
No, tu jest dużo picia ogólnie, także możecie sobie pozbierać.
Ja mam full.
To ja jeszcze pozbieram, co tu jest. Dobra. Ogólnie tak. Odcinek z cave'ów mogę... U... Nie wiem, mogę w sumie zaliczyć, jeżeli chodzi o Explore. Bo przeszliśmy troszkę, poznajdowaliśmy trochę nowych itemów, jak mapa. Tylko kurde, jak ta mapa... Aha, my jesteśmy tutaj, gdzie ta pineska. Dobra, ale mamy mapę, to jest najważniejsze, że mamy mapę, bo mapa jest dość przydatna. Ja też już mam full picia. Także napiję się jedno i podniosę sobie jedno.
I jeszcze batonika bym se zjadł. Dobra. Jesteśmy najedzeni. Tu są te ubrania, także tutaj tkaninę trzeba sobie pozbierać, bo z tkaniny się fajne rzeczy robi potem.
Dynamit.
O, to, o, to bier dynamit.
No bier.
Dobra, to ja wezmę. Tu mamy, dobra, tego nie rozwalamy, bo to nam się przyda. Tu widzę, że jeszcze jakieś walizki niepotwierane. O, taśma. Taśma też się przydaje fest. Żeby robić na przykład te bombki. Czy ja jestem jakiś... Mam jakieś choroby? Jestem jakiś... Nie, jest git. Stan zdrowia psychiczne? No dobra, czyli jest całkiem okej. Bym sobie może bukłak z wodą napełnił. Weź. Tylko jak go tu napełnić, bo tu się pojawiało. O, jest. Dobra, i weźmiemy sobie dzidę i zapolujemy na rybki. Dobra. Jedna rybcia, druga rybcia, trzecia rybcia, czwarta rybcia. Dobra, mam żarcie ogólnie. On tam chodzi, jakiś gościu z palącymi się plecami. W ogóle ognisko jest postawione. Dobra, to tak. Lecimy sobie tutaj. O, lizard jeszcze. Dawać mi lizarda. Dobra, mam lizarda. Się tam bijecie, widzę.
Ale tanki on jest.
No, on będzie tanki, bo on ma fajną zbrojkę. Dobra, mamy mięsko z lizarda. Mamy jeszcze liny, ale lin też mamy full, także liny nam są niepotrzebne. Ogólnie co? Dobra, ja bym wrócił na chatę i kończył odcinek, nie? Bo to już mam ile? dwadzieścia siedem minut surowego materiału. Także to tam potnę, także myślę, że po te dwadzieścia minut wyjdzie. Drugi odcinek mógł być troszkę dłuższy, bo tam byliśmy troszkę nieogarnięci, ja tam powycinam ile się będzie dało. I, i co? I będziemy lecieć, nie? Dobra. Ogólnie to tak, wróciliśmy na bazę, daliśmy rybki do suszenia, także żarcia będzie. O, tutaj aloes nam fajnie porósł, także zaraz go zasadzimy z powrotem. Dobra. Chodźcie się pożegnać i kończymy, żeby tutaj zbędnie nie przedłużać. I kończymy, także... O, tu jest woda do picia. Znikło nam ognisko tak w ogóle. Dobra, to co? Ja się z wami żegnam. Jak się podobało, to oczywiście komentujcie. Kolejny odcinek pojawi się we wtorek. W międzyczasie pojawi się pewnie jakiś stream tutaj z The Foresta, także obserwujcie bacznie kanał. Zasubskrybujcie sobie z dzwoneczkiem. I co? Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!
Audio Jungle.